W ostatnim czasie policja notuje coraz więcej oszustw telefonicznych. Ich schemat zawsze wygląda podobnie. Telefon najczęściej dzwoni w nocy.
Zadzwonili z dwa dni temu, w godzinach wieczornych w sumie. Na początku, jak odebrałam, nikt się nie odzywał. Mm, Dopiero potem, kiedy powiedziałam, wiadomo, halo, to jakaś kobieta zaczęła mówić po angielsku. W sumie mało co rozumiałam, no i wtedy się rozłączyłam.
Odebranie takiego telefonu może nas sporo kosztować.
Niestety często zdarza się tak, że albo odbieramy to połączenie, albo wykonujemy telefon po nieodebranym połączeniu, a przy miesięcznym rozliczeniu okazuje się, że ten rachunek jest dużo, dużo wyższy, ponieważ koszt połączenia do takiego kraju egzotycznego waha się od kilkuset nawet do kilku tysięcy złotych.
Ofiarami telefonicznych oszustw pada coraz więcej mieszkańców regionu. W ostatnim czasie do Powiatowego Rzecznika Konsumentów w Pile zgłosiło się kilkanaście pokrzywdzonych osób. Okazuje się, że numery telefonów z egzotycznych krajów są bardzo podobne do polskich.
Zgłoszenia, które w, teraz aktualnie konsumenci do mnie, mnie informują, jest to numer dwieście czterdzieści siedem, to są, to jest to wyspa Wniebowstąpienia na Oceanie Atlantyckim, afrykańska wyspa. Oczywiście łudząco dwieście czterdzieści siedem, numer podobny do naszego płockiego, prawda, kierunkowego numeru dwadzieścia cztery.
O każdej próbie oszustwa należy powiadomić odpowiednie służby. Można także skontaktować się z operatorem sieci komórkowej i poprosić o zablokowanie podejrzanego numeru.